Cześć, witam Ciebie w kolejnym dniu naszej wielkiej postprodukcji i mam nadzieję, że masz ochotę lecieć ze mną dalej. A zatem przed nami dzisiaj kolejna porcja ważnych informacji na temat tego, jak przeżywać Wielki Post i jak budować relacje z Panem Bogiem. Na podstawie moich doświadczeń i doświadczeń bohaterów mojego programu Zrujnowani, Odbudowani, do którego obejrzenia gorąco Ci zachęcam, szczególnie w tym okresie. Wystarczy, że wejdziesz na VOD TVP.pl albo w sobotę o godzinie 11:55 włączysz telewizyjną dwójkę i tam poznasz kolejnego bohatera naszego programu i posłuchasz cudownego przemienienia jego serca. Natomiast jeżeli chcesz skorzystać z tego, o czym ja powiem, no to serce moje się raduje, więc lećmy. Dzisiaj Pismo podpowiada nam to, w jaki sposób przeżyć Wielki Post i w ogóle w jaki sposób przeżywać posty, bo takie posty możemy organizować kilka razy w ciągu całego roku liturgicznego. To nie jest nic złego. Wszystko w zależności od tego, jakie masz intencje swojego serca, ale o tym mówiliśmy pierwszego dnia. Często będę wracał do tych intencji serca, bo zarówno w poście, jak i w tym Wielkim Poście głównie chodzi o to, jak pościmy wewnętrznie, duchowo, a nie cieleśnie. W Wielkim Poście, cieleśnie i na zewnątrz, to ubierz się pięknie, wystrój się super, zrób piękne włosy, piękny makijaż, bądź uśmiechnięty, nieś radość i pokój i nadzieję wszędzie tam, gdzie będziesz, żeby ludzie dookoła pytali: człowieku, co się dzieje? Co się wydarzyło w twoim życiu? Dlaczego jesteś tak radosny? Przecież tyle jest nieuporządkowania, tyle jest lęku, tyle chaosu, ludzie mają tyle problemów, nie mogą sobie poradzić z wieloma problemami, a ty jesteś taki radosny? Tak, bo chrześcijanin to radosny człowiek. Chrześcijanie są radośni, ponieważ w Wielkim Piątku i w Wielkim Tygodniu nie chodzi właśnie o Wielki Piątek. Droga chrześcijanina, którą pokazał nam Pan Jezus, nie kończy się na Wielkim Piątku. Gdyby skończyła się ona na Wielkim Piątku, to byłaby dla nas ogromna tragedia, bo to byłby koniec. Natomiast w Wielkiej Nocy chodzi o to, co przychodzi po Wielkim Piątku. Jaka jest tajemnica przemienienia, co się wydarzyło, że Bóg, człowiek, zmartwychwstał. I dopiero później dzieją się cuda. Otrzymujemy Ducha Świętego, otrzymujemy radość, miłość, pokój, werwę, gotowość, pomnożenie talentów do tego, żeby iść i wypełniać Bożą wolę już w nowym życiu, w nowym duchu. No dobra, ale jak teraz do tego nowego życia i nowego ducha dojść? No właśnie między innymi poprzez post. Teraz o co chodzi w tym poście?
O co chodzi w tym poście? Dzisiaj w Ewangelii uczniowie Jana i faryzeusze pytają Pana Jezusa: ej, twoi uczniowie nie poszczą, a my pościmy. O co chodzi? O co kaman? Dlaczego oni nie poszczą? No i Pan Jezus odpowiada im na to coś takiego. A czemu mają się smucić weselnicy, jak Pan Młody jest z nimi? Kiedy zabiorą im Pana Młodego, no to wtedy będzie smutek. Pan Młody, wesele, w ogóle motyw zaślubin cały czas toczy się właściwie i w Starym, i w Nowym Testamencie, bo przecież prorocy mówią o godach, że jak Bóg przyjdzie, to będą gody. No i właściwie działalność Pana Jezusa też zaczyna się od cudów w Kanie Galilejskiej, czyli też od wesela, od godów, od zaślubin. Dokładnie o to tu chodzi, że tutaj Bóg w Nowym Przymierzu dokonuje zaślubin, na nowo zaślubin ze swoim ludem, czyli z nami, z tobą, ze mną, ze wszystkimi dookoła. I skoro to jest ten czas właśnie tych zaślubin, tego Jego działania, to my mamy być radośni. No dobra, no ale co z tym postem? Gdzie ten post? Czemu, co ja mam rybkę zjeść dzisiaj, a jutro coś innego, chodzić smutny? Post jest dla serducha. Dla serducha i dla głowy, ponieważ łaska Boża buduje na naturze i my Boga możemy zrozumieć wiedzą i umysłem, otwierając swoje serce. Więc post, mój kochany bracie i moja kochana siostro, polega na tym, że w swoim codziennym dniu musisz stworzyć przestrzeń, czyli odmówić sobie czegoś dla kogoś. I tym czymś to może być na przykład wyjście na salsę, to może być codzienny spacer, który praktykujesz, to może być jakaś rozrywka, którą praktykujesz codziennie, to może jest gra na konsoli, to może jest czytanie książki. Czyli wszystkie te rzeczy, które sprawiają ci na co dzień przyjemność. Spróbuj oddać to. To, co sprawia ci przyjemność, spróbuj na chwilę na ten czas odłożyć na bok, by w to miejsce i w ten czas, który jest twoim bogactwem, stworzyć przestrzeń na zbudowanie relacji. Bo Pan Bóg codziennie do nas mówi i codziennie wysyła nam sygnały. Przez ludzi, przez wydarzenia, przez pismo, które być może gdzieś tam stoi zakurzone w twojej bibliotece. Więc jak masz ulubioną książkę, jakiś thriller albo jakiś romans, cokolwiek, co czytasz, przesuń to na bok i sięgnij po tę książkę, która jest żywą lekturą Boga. Wiesz, dlaczego Pismo Święte jest żywe?
Bo jest to księga, w której napisano o Tobie i o mnie, i o nim, i o niej, i o nich. Tam jest napisane o Tobie. Otwórz tę księgę dzisiaj i spróbuj znaleźć miejsce, w którym napisano o Tobie. I oprócz postu ważna jest też modlitwa. Szczególnym dniem w Wielkim Poście jest piątek, kiedy przeżywamy mękę Pana. Zachęcam Cię do tego, żebyś wziął dzisiaj udział w Drodze Krzyżowej. Na pewno w Twojej parafii jest taka organizowana. Jestem święcie przekonany, że wieczorem o 17, o 18, o 19, a może i nawet o 20, 21. Dzisiaj jest odprawiana Droga Krzyżowa. To jest bardzo ważna modlitwa. Kiedyś Ci o niej więcej opowiem. I wiesz co? Jeżeli już tutaj jesteś i to oglądasz, to może zróbmy takie małe zadanie na dzisiaj. Jak już pójdziesz na tę drogę krzyżową, to pomyśl, przy której stacji ty stoisz i czekasz na Jezusa. Ich będzie kilkanaście i każda będzie mówiła o jakiejś sytuacji Jezusa albo spotkania Jezusa z kimś. Spróbuj pomyśleć, na której stacji Bożego Miłosierdzia ty stoisz. Dobrego dnia i do zobaczenia jutro. <clears throat> Cześć, cześć, witajcie w kolejnym dniu postu. Bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj jesteś, bo to oznacza, że chcesz przejść razem ze mną tą wspaniałą 40-dniową drogą dojścia do relacji z samym Chrystusem. Ten dzień jest bardzo wyjątkowy, bo to dzień wielkiej radości. Dzisiaj otrzymujemy instrukcję od samego Boga, jak mamy przeżywać ten post. Czy ty wiesz, jak przeżywać post? Czy zazwyczaj odmawiasz sobie tylko czegoś do wypicia albo do zjedzenia? Albo odmawiasz sobie tańca, albo czegoś, co jest na co dzień twoją przyjemnością ciała? No właśnie. W Wielkim Poście nie chodzi o ciało i o ciebie. Ty w Wielkim Poście masz być najlepiej ubrany i najlepiej ubrana. Masz mieć najpiękniejsze paznokcie i stylizację. Bądź radosny i radosna wszędzie tam, gdzie wchodzisz, gdzie pracujesz, gdzie spotykasz się z ludźmi. Bądź dzisiaj przykładem tego, że Pan jest z nami. Ponieważ Pan Jezus dzisiaj w Piśmie Świętym mówi, odpowiadając na pytania uczniów Jana i faryzeuszów, dlaczego uczniowie Jezusa nie poszczą? Jezus odpowiada im, nie mogą być smutni ci, którzy są na przyjęciu Pana Weselnego. Dopiero kiedy Pana zabiorą, wtedy przyjdzie czas postu i smutku.
W ogóle motyw wesela i Pana Młodego ciągnie się przez całą Biblię. I w Starym, i w Nowym Testamencie mamy dokładnie te same odniesienia. To są gody, o których mówili prorokowie. Mówili, że kiedy Bóg przyjdzie ponownie, to będą gody, będą zaślubiny Boga z ludem wybranym. Tak było w Starym Testamencie. W Nowym Testamencie, czyli w Nowym Przymierzu, to Jezus poprzez zaślubiny, czyli śmierć i cierpienie i wejście w relacje z ludźmi, łączy nas w komunie, w komunio, mnie, ciebie, przez Chrystusa razem z Panem Bogiem. Więc raduj się, skoro Pan jest razem z nami. Wejdź z Nim w relację. Okej, ale czym jest w takim razie ten post? Jeżeli codziennie biegasz, grasz na gitarze, a może na konsoli, albo robisz coś innego, co sprawia ci przyjemność i zabiera twój czas, to na ten czas 40 dni spróbuj to wszystko przesunąć na bok i to miejsce, ten czas, który ci zostanie, spróbuj poświęcić na budowanie relacji z Bogiem. Post, wyciszenie, oddanie tego, co sprawia nam przyjemność, spowoduje, że w to miejsce będzie miał szansę wejść Pan Bóg ze swoim Słowem. Zachęcam Cię do lektury Słowa Pisma Świętego, bo wiesz, dlaczego to Słowo jest żywe? Dlatego, że napisano tam o Tobie i o mnie, i o nim, i o niej, i o tamtym. Jest to pismo, w którym możesz przeczytać o sobie i o tym, jak Pan Bóg Ciebie widzi. Zachęcam Cię dzisiaj do krótkiej lektury, żebyś otworzył Pismo Święte i spróbował znaleźć fragment, w którym napisane jest o Tobie. W sposób szczególny zachęcam Cię także do uczestnictwa w Drodze Krzyżowej i może zróbmy taką praktykę. Jak będziesz modlił się modlitwą Drogi Krzyżowej, spróbuj odpowiedzieć sobie na pytanie, na której stacji czekasz na Chrystusa. Jest ich kilkanaście, dotyczą albo samego Pana, albo Jego matki, albo kobiet, albo wszystkich tych, których spotyka. Spróbuj odpowiedzieć sobie na pytanie, kim Ty na tej drodze krzyżowej jesteś. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.